Ja to szłam tak, wiesz, zadaniowo i w ogóle, że no pójdę rachciach urodzę. I pamiętam, że jak już leżeliśmy na tej porodówce już z młodym na rękach i tam położna z lekarką rozmawiały właśnie o tym, że kobiety się boją porodów, że to jest normalne, że nikt nie idzie z pieśnią na ustach. <laughs> I wiesz, tak się, nie no, tylko ty jak wariatka leciałaś na tą porodówkę, nie?
Mhm. No mam pacjentki takie zdesperowane, które chcą rodzić naturalnie i które rzeczywiście robią wszystko, żeby urodzić i potem nagle przychodzą na wizytę, bo nie wszystkie pacjentki przecież muszą rodzić ze mną, decydują się na inne szpitale i przychodzą i rodzą gdzieś w innych miejscach, kończą cięciem. To mam wrażenie, że one są takie załamane wręcz. Część z nich to nawet powiedziałabym taką depresję przechodzą, bo to jest takie rozczarowanie, kurczę, że jakby nie dałam z siebie wszystkiego i nie sprostałam zadaniu, więc dziewczyny, nie, to nieprawda, sprostałyście zadaniu, tylko po prostu nie udało się, więc wy zrobiłyście wszystko, tak?
Depresja. Mhm. Mhm. Nie, tak. Mhm. Mhm.
I tak się czasami zdarza. W naturze też i psy, i koty, i delfiny, i inne zwierzaki rodzą i nie zawsze się udaje i musi ten lekarz, weterynarz pomóc.
Mhm.
U nas w naturze przecież też jesteśmy zwierzakami, ssakami, jest tak samo, tak?
To jest takie chyba ocenianie, które jeszcze z pokolenia naszych mam. Bo moja mamy, babcie, że to lekarz za ciebie urodzi, nie ten, tak?
Naszych babć takich, nie? Musisz urodzić, tak.
Nie, a to tak, tak.
Albo że musisz urodzić, rodzić, rodzić. Ja rodziłam, to ty też musisz, tak?
No, a celem jest generalnie no zdrowy dziedziuś, zdrowa mama i zdrowy dziedziuś i tak do tego trzeba podejść i tyle, nie?
Mhm. Prawda.
A nie, że poród taki czy inny, nie?
To jest najważniejsze.
Ale to też chyba warto te swoje oczekiwania, wyobrażenia tak przez palce traktować, nie? Nie nastawiać się, że będzie na pewno tak, nie?
I tak.